Cześć wszystkim, dzisiaj na temat finału Ligi Mistrzów. Co to był za finał? Nieprawdopodobny mecz. Widzimy, jakie fajerwery Real Madryt wygrywa Ligę Mistrzów i to tak naprawdę tylko 1-0, tak? To nie był jakiś mecz porywający, że miał być grad bramek, dogrywki, karne, no ale może nie o to chodziło. No właśnie, dzisiaj na temat tego spotkania porozmawiamy sobie, zrobimy sobie taki komentarz, jestem ciekaw, co wy na ten temat sądzicie. No wiadomo, są kibice zawiedzeni, są kibice, którzy się z tego praktycznie faktu cieszą, ale o tym wszystkim w dalszej części tego filmu. Na samym początku, jeśli mnie jeszcze nie subskrybujesz, to zostaw suba, zostaw też łapkę do góry pod tym filmikiem. Kliknij na grzew dzwona, dostaniesz powiadomienie, kiedy wrzucę nowy filmik. Wejdźcie też na mojego fanpage'a na Facebooku, zalajkujcie go. Link do tego fanpage'a znajduje się w opisie tego filmu. No właśnie, widzimy tutaj praktycznie zwycięstwo Realu Madryt 1-0. Wystarczyła bramka Viniciusa Juniora w 59 minucie, żeby zakończyć te spotkania, zakończyć ten mecz, a także tą edycję Ligi Mistrzów i żeby Real Madryt ją zdobył. Muszę powiedzieć, że jak typowałem przed tym spotkaniem, to ciężko było mi wytypować, bo jednak widziałem, że po jednej i po drugiej stronie są asy w rękawie. Mnóstwo osób rozpływa się na temat kapitalnej formy Thibaut Courtois, jeśli chodzi o bramkę Realu Madryt, a ja powiem w ten sposób. Carletto, panie Don Boss, Don Boss, Carletto znowu ograł praktycznie stary wyjadacz, oczywiście w pozytywnym sensie znaczeniu. Carlo Ancelotti znowu po prostu dał pstryczek w nos innym trenerom i po prostu znowu ograł, tak? Znowu praktycznie ograł tutaj innych piłkarzy i to mnie cieszy, ten fakt mnie satysfakcjonuje, że Carlo Ancelotti, który był skreślany, który też nawet po prostu powiedział, że teraz po tym finale idzie na emeryturę trenerską, tak? No zdobył wszystko, tak? Tytuły mistrzowskie w kilku najważniejszych ligach, wielokrotnie zdobył Ligę Mistrzów z różnymi drużynami, także no kapitalna sprawa, chociaż ostatnimi czasy no nie miał zbytnio dobrego czasu, jeśli chodzi o na przykład Everton i tak dalej, może tak, on budował drużynę, tak, ale nie miał jakichś spektakularnych sukcesów, a tutaj rzeczywiście Real Madryt wygrywa 1-0. I muszę powiedzieć w ten sposób, no Trent Alexander-Arnold, ogromny błąd przy kryciu Viniciusa Juniora, ale też dużo zrobił podczas tego spotkania, jednak jeden błąd tego zawodnika sprawił, że Vinicius Junior to wykorzystał i po tym zdobył bramkę. To była sytuacja stuprocentowa. Vinicius Junior, gdyby tego nie zdobył gola, to naprawdę byłaby jakaś tragedia. Niewątpliwie Thibaut Courtois w świetnej formie, świetnej dyspozycji, wielokrotnie ratował skórę tutaj Realu Madryt. Ale ja powiem w ten sposób, Real Madryt tutaj był wielokrotnie był bliski zdobycia gola, Problem było praktycznie tutaj tak, sytuacja pod bramką przeciwnika, brak wykończenia, brak praktycznie ustawienia, czy też zgrania, no chociażby sytuacja tutaj z Karimem Benzemą, który się zastanawiał, nie komu dograć tą piłkę. Sytuacja też po prostu bardzo bliska zdobycia bramki nie wyszło. No i takich sytuacji było pewnie kilka w ciągu meczu, więc to nie jest tak, że 1-0, bo wydaje mi się, że mogło być więcej. Aczkolwiek gdyby Liverpool tutaj zdobył bramkę, wydaje mi się, że Real Madryt po prostu poszedłby to na twardą grę i rzeczywiście zmotywowałby się jeszcze bardziej. Wydaje mi się, że też był po prostu pomysł taki miał Carlo Ancelotti, żeby po zdobyciu gola może się nie murować, ale rzeczywiście bronić się solidnie. No i to wypaliło, tak? A więc moim zdaniem taktyka. Taktyka po prostu tutaj wygrała. Oczywiście świetna dyspozycja poszczególnych zawodników, czy Karim Benzema, czy Vinicius Junior. No też po prostu był gol, ale spalony, tak? Tutaj właśnie jeśli chodzi o Real Madryt, więc tak wygląda sytuacja. Długo sprawdzali ten VAR, tak? Nie? Oglądaliście po raz praktycznie, nie wiem, chyba z 5 minut praktycznie sprawdzali ten VAR. No już pomijam fakt, że ten mecz się zaczął z opóźnieniem, nie wiem z jakich przyczyn, tam różne podawali przyczyny, ale jak jest rzeczywista była przyczyna, to rzadko to się zdarza, przecież tam są ogromne nakłady finansowe, jeśli chodzi o bloki reklamowe i tak dalej, to musiały telewizję poprzesuwać. No nie wiem, ale tutaj nawet tak Dariusz Szpakowski podczas komentowania tego meczu mówił, że od kilkudziesięciu lat po prostu komentuje różne finały piłkarskie i nigdy się z taką sytuacją nie spotkał, więc coś tam naprawdę musiało być poważnego. Mamy strzały 24-4, jeśli chodzi o Real Madryt, a więc no, można powiedzieć, jakim cudem po prostu Real Madryt wygrał, skoro te statystyki są na korzyść Realu Madryt. Strzały na bramkę 9-2, czyli zobaczmy sobie strzały 4, strzały na bramkę 2. Nieprawdopodobna skuteczność Realu Madryt, ale ja bym powiedział w ten sposób, dobra obrona, jeśli chodzi o Real Madryt. Posiadanie piłki mniej więcej pół na pół, podania 592 do 514, celność podań, no to zawsze po prostu jest wysokie w przypadku klasowych drużyn, powyżej 80%, faule 12, 13-7, żółte kartki 1-0, czerwone kartki 0-0, spalone 1-4, jeśli chodzi o Real Madryt i rzuty rożne 6-2. I tutaj muszę powiedzieć, że to też jest duży mankament, że praktycznie tutaj Liverpool nie potrafi wykorzystać tego stałego fragmentu gry, a więc tutaj tych rzutów rożnych, to muszę powiedzieć, że to jest dosyć duży mankament, jeśli chodzi o tą drużynę. Więc tak wygląda sytuacja. Natomiast muszę powiedzieć w ten sposób, Real Madryt wcale nie wygląda tak oczywiście na początku tej edycji Ligi Mistrzów. Jeśli chodzi o Ligę Hiszpańską, to nikt nie zdawał sobie sprawy, to będzie przebój, będzie rewelacja, będą pokonywać, gromić praktycznie drużyny. I na tym też po prostu też polega wielkość, jeśli chodzi o Carlo Ancelotti, drużyny, które prowadzi, tak? Tu nie o to chodzi, żeby wygrywać każde spotkanie po 3-0 i dojść do finału, bo nigdy z reguły takie drużyny w ten sposób tak nie osiągają takich sukcesów, ale właśnie konsekwentnie po prostu wygrywać kolejne spotkanie, kolejne praktycznie tutaj mecze.
Więc tak wygląda. O, zobaczymy, jakie są wiadomości. Sam jestem ciekawy, jakie są wiadomości po tym spotkaniu. Skandal wokół finału Ligi Mistrzów. Liverpool żąda śledztwa, Real triumfuje, w tym Ancelotti jest mistrzem. Tak Włoch załatwił Liverpool. Real Madryt w ten sposób pociągnął za. I znów Real Madryt mistrzem. Królewscy pokonali Liverpool i wygrali Ligę Mistrzów. Finał Ligi Mistrzów Liverpool kontra Real Madryt, transmisja online. Real Madryt, szalony taniec Carlo Ancelottiego. Tak cieszył się zwycięstwa w Lidze Mistrzów. Nieprzewidywane składy na Liverpool, tak, Real Madryt, relacja na żywo, Real Madryt zwycięzcą Ligi Mistrzów. Tak po prostu mówią tutaj media, grzmią na temat tego spotkania. A zobaczmy sobie może przebieg albo składy. Będziemy mieć składy personalne. Nie, no tutaj to cofnęliśmy się za mocno. Składy. O, mamy składy, dobra. Natomiast ja powiem w ten sposób, no to mądrość, doświadczenie, jeśli chodzi o trenera, jeśli chodzi o Carlo Ancelottiego. Na pewno po prostu Real Madryt tutaj bardzo dobrze gra defensywa, bramkarz tak, no ale ile można mu tą laurkę po prostu tworzyć. W końcu jest tutaj od lat, jeśli chodzi o Real Madryt i też po prostu Real Madryt wiedział, po jakiego bramkarza sięga. Następnie mamy tak, tutaj sytuację, jeśli chodzi o Carvajala, bardzo dobry występ, naprawdę należy po prostu go docenić, jeśli chodzi o to spotkanie. Vinicius Junior, no moim zdaniem wysoko też będzie się plasował, jeśli chodzi o tą złotą piłkę. Tego się od niego oczekiwało, żeby właśnie zdobył tego gola w tym spotkaniu. Aczkolwiek no tam po prostu był kompletnie niekryty, tak, no pretensje do Trenta Alexandra-Arnolda, ale też po prostu jeszcze jeden zawodnik moim zdaniem powinien być z defensywy, który tam powinien kryć, no bo to była sytuacja stuprocentowa i to wykorzystał. Toni Kroos tutaj rzeczywiście był odcinany od gry tak skutecznie, ale po prostu tutaj, tak, jeśli chodzi o Real Madryt, Real Madryt był lepszą drużyną, był bardziej praktycznie skuteczny. Alaba, bym powiedział, troszeczkę słabszy występ. Eder Militao, widać, że miał troszeczkę problem, jeśli chodzi o przepychanie się tutaj z napastnikami Liverpoolu. Tak, no wiadomo, ta gra w Anglii jest trochę szybsza, bardziej dynamiczna, nawet bym powiedział czasami po prostu bardziej agresywna, najwięcej pozwala sędzia. Więc tak wygląda tutaj sytuacja. Okej, to wszystko na dzisiaj. Dzięki za oglądanie, dzięki za słuchanie. Jeśli mnie jeszcze nie subskrybujesz, to zostaw suba, napiszcie w komentarzu, co wy na ten temat sądzicie. Czy według Was Real Madryt zasłużył na to, żeby zwyciężyć Ligę Mistrzów? Na pewno powiem w ten sposób, tak, jeśli chodzi o Carlo Ancelotti i on przechodzi na trenerską emeryturę, to jemu się jak najbardziej należało, to było ukoronowanie jego pracy dotychczasowej. Jeśli chodzi o Liverpool, Liverpool wcale nie był słabszą drużyną, pokazują to statystyki, pokazywała to też gra, natomiast właśnie Carlo Ancelotti pokonał Liverpool mądrością, dojrzałością, taktyką, ułożeniem drużyny. Nie trzeba się po prostu od razu wystrzelać, żeby po prostu z goli, żeby po prostu dobrze, rozsądnie grać. Tak? To wszystko dzisiaj. Pozdrawiam, trzymajcie się.